Spróbujemy teraz wykasować komunikat serwisowy na zegarze, zgodnie z instrukcją z forum Passata. Wyłączamy zapłon, nacisnąć, przytrzymać prawy przycisk. Tylko i wyłącznie prawy da się przycisnąć. Wciskam, przytrzymuję. Włączyć zapłon. W polu wyświetlacza licznika kilometrów pojawia się słowo serwis. No, załóżmy, że jest serwis. Ponieważ powinno się pojawić komunikat serwis now, u mnie serwis jest, wyświetla się już od kilku dni. Ok, zwolnić przycisk X, czyli prawy. Obróć przycisk Y w prawo w celu skasowania wskazania. Coś zniknęło. Wyłączyć zapłon. Wykonamy teraz test. Ciekawy, czy komunikat zniknął. Świetnie działa.